No, z Apple'a dobry komputer. Nic, to my się wracamy. Do widzenia. Dobra. A, nic tu na razie nie ma. Idziesz? Idziesz. Kurde. Zobacz na nasz hajs, ile mamy. Dużo, mało? Mało? No to może sobie napadniemy na sklepik, na ten bank. Dawaj. Dobra. Oki. Gotowy jestem. A ja też na chwilę założę okulary, żeby mnie nie rozpoznali. Oki, przestał padać deszcz. Jakiś chłopek tu łazi. Masz coś? Dobra. Łazimy. Bijamy na tą imprezę. Masz coś do rozbicia tego? Dawaj tak od razu tu, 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 tu. Tu rozbij. W tym miejscu. Dobra, chodź tu, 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 w tym rozbij. A tu, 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 chodź. A dobra. Nie no, to chodź tu, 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 tu. Dobra, dawaj. Nie, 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 nie tu. Tu, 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 tu. Nie, nie, nie w tym miejscu. Tu, tu, tu. O tu, w tym miejscu. Dobra, wbijamy. Załatam to. Teraz trzeba znaleźć szyfr. Dobry, nie widzi nas? Nie. Skradaj się. O! Dobra. Bierzemy, bierzemy. O ja, ale zarobimy. Ej, daj, wykop nas! Wykop nas tutaj, tu, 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 zrób dziurę. Dobra, wykop tu dziurę. Szybko. Szybko. Ty, załóż maskę! Załóż maskę! Załóż maskę, szybko. Dobra.
Dobra. Masz coś? Dobra. Gitara. Wsadzamy. Wszystko tam leci. Co to? Kwarc. Nie, mój zegarek. Dobra. Nie ma tu nikogo już. Dobra. Ja jeszcze zapalniczkę ja mam. Po prostu. Po ludzku. Dobra. Weź tu rozwal szybko. Bo coś czuję, że są tu. Chodź tu. Chodź, rozwal, rozwal, rozwal. O. Bierzemy. Bijemy. Zasłoń tu. Dobra. Bierzemy więcej. Ej, to ty będziesz zanosił. Oki? Ty zanoś. Nie załataj tego, nie załatywuj tego. Ja będę zbierał. Ja ci tu będę rzucał. No pod kurde. To zbierz te jeszcze. Zbierz, zbierz. Oki. Otwórz, otwórz. Otwórz. Kluczyk weź.
Dawaj, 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 dawaj! Szybko! Gdy musiał jak... Dawaj. Otwieraj. Dobra, nie, nie zamykaj już. I ja ci tu jeszcze rzucam, masz. I zanieś szybko do chałupy. Zanieś szybko do chałupy, szybko, szybko. Nie masz miejsca? Dobra. Aha, jeszcze trochę się... O, ale będziemy bogaci. Najbogatsi na... O! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jezu, ile tych w skrzynkach jest tego. Ja nie mogę. No, to jest najbogatszy bank na świecie. Obrobimy to szybko, zgrabnie i luzem. Jezu, ile tego jest. Daję ci tam wszystko. O, jeszcze. Dobra, to odłóż, to odłóż. Nie zamknąłeś drzwi. Zamknę. Dobra, to dawaj Ja tu wezmę skrzynki. Ja już nie mam miejsca. Dobra, masz skrzynkę. O ja. Wiesz, to trzeba wszystko rozwalić. Ja mam siekierę. O, od razu lepiej. Money, money. Money, money. Hajs się zgadza. O, ale pływamy w pieniądzach. W pieniążkach. Chodź tu szybko. Albo spalę ten hajs. O, money, money. To jest najlepszy heist ever. I to jak czarny.
No to dawaj, dawaj. Ja tu wszystkie skrzynki rozwaliłem, fajle hajsu. W obozie, nie? Pozanoszę. Tylko muszę zmienić na oksy. Dobra, biegnie, biegnę. Co się patrzysz? O, stary. O ja, ile hajsu. Ile skrzynek. Ej, bo tu jednego rzecz... Jednego się nie da. O. Ja już idę po więcej. O. Od razu lepiej. Kurde, jacyś się patrzą. Szybko, szybko, szybko. Kurde! Postawiłem hajs. O stary, coś ty zrobił. Weź to, ja mam kilof. Ja to rozwalę. Trzeba tu. Kurde. O, jeszcze troszeczkę. Zaczekaj. Nie, ja jeszcze mam. Jeszcze tego jest. Potrzebujemy jeszcze więcej skrzynek. Mam jeszcze 5 skrzynek. Dobra. Jest git. Jest git, jest git. Bierz, bierz, bierz. Kolejna skrzynka. I kolejna. Na pewno cały. Okej. On tam czeka na mnie. Ja pójdę i podpalę to. Zaczekaj, podpalę tutaj. A!
O! O! Dobra. Nikt tu już nie wejdzie. Dobra, podpaliłem, ale w środku. A, zaczęło padać. Dobra, wbijamy przez okno. Dobra. A! Dobra. Spieprzamy stąd. Szybko! Szybko, bo jakiś gościu się patrzy. Gliny sprawdzają teren! Gliny, szybko do chałupy! Szybko! Dobra. Dobra. A, bogaci jesteśmy. Piona. Dobra. I gitara siema.